Jesteś samotna? Totalnie. Bardzo. Nie mam rodziców, rodzeństwa ani męża. Tylko parę kuzynek, które debią na spadek po mnie. Nie zamierzam im zostawić ani grosza. Myślisz... Że możesz choć trochę mnie pokochać? Będę cię kochał bardzo, ale pozwól mi to okazać. Chodźmy. Lubię jego nos i usta. A ja coś innego. Rozpustnica. Co wam jest? Założę się, że jesteście pijany. Widać, że się upiłyśmy? To mało powiedziane. Schlałyście się na amen. Chcesz? Chętnie się przyłączę. Lubię Twoje ręce. I nie tylko. Szkoda tylko, że jest głupi. Nikt nie jest doskonały. Byłem w firmie, ale już Cię nie zastałem. Wyszłam wcześniej. Spotkałeś Milagros? Tak. Rozmawiałeś z nim? Nie. A ja tak. Powiedziałam jej, że chodzimy za sobą i że jeśli chce, mogę odejść z firmy. Nie powinna była jej tego mówić? Wolałbyś, żeby nie wiedziała? Kochasz cię, a ja, ty jesteś sama. Wciąż kocham Jose Antonia. Dlaczego nie dokończyłeś dzieła? Bo się pokochałem. Pokochasz, jestem pewien. Mówię jasne sytuacje. Nie chcę ukrywać naszego związku, jakby to było coś złego. Masz rację. Co ci powiedziała? Że nie ma sprawy. Nic już dla niej nie znaczysz. Chyba mówiła prawdę. Wolisz o tym nie rozmawiać? Bądź cierpliwa. Niełatwo zapomnieć. Jestem i będę cierpliwa. Stopniowo zapomnisz o Milagros. Dość wspominania o niej i o przeszłości. Przebierz się. Wejdziemy. Dokąd? Nie pytaj, zaufaj mi. Dobrze, wdaję się na ciebie. Wzywałaś nas? Ah, sì. Musicie mi pomóc. O co chodzi? Chcę ładnie wyglądać. Guapa. Bardzo ładnie. Co mam założyć? To? Czy to? Chcę też zmienić uczesanie. Kogo chcesz oczarować? To tajemnica. 6,55. Mm. Nieźle wygląda. Mogę spróbować? Nie. Jestem wybitnym smakoszem. W hotelu w Cochabamba, w którym pracowałem, kuchmistrz dawał mi wszystko do spróbowania. Pomagałem mu dopracowywać receptury. No dobrze, spróbuj. Ty też, Teodoro. Pyszny. Przypomina mi musz rakowy, który kosztowałem w Cochabamba. Jeszcze jedno. To było tylko na spróbowanie. Jeśli chcesz więcej, to złóż zamówienie. Nareszcie. Sami. Sami. Dlaczego chciałeś zostać ze mną sam na sam? Hola! Hola, papi! Gdzie byłeś? Bueno fui a potem w biurze. Co to? Wygląda wspaniale. Próbujemy nowy przepis. Czy Sebastiana? Nie, makaranie. Skosztujcie. Dobre. Nie domyślasz się? Chcesz mi zdradzić jakąś tajemnicę? Tak, ale nie tutaj. Chodźmy do mojego pokoju. Nie wiem, czy chcę poznać tę tajemnicę. Na pewno, a potem poprosisz o więcej. Nie udawaj. Wiem, że Ci się spodobało. Dokąd idziesz? Gniewasz się? Czekam na Ciebie w moim pokoju. Co się stało? Strętne. Przecież to pyszne. Mówisz tak, bo to mój przepis? Jestem szczera. Mam udawać? Zauważy. A może nie znosisz krytyki? To nie żadna krytyka. krytyka. To już to jest wcześniej to. wiedziałam, co powiesz. Co? Czytasz, myślę. Nauczyłaś się od matki to wiedźmy? Przestańcie. Makarena ma rację. Fernanda jest okropna.

Pyszne. Dlaczego tak mało? Jesteście głodne? Zamierzacie gdzieś wyjść? Na dyskotekę. A wy nie? Nie. Musimy jeszcze popracować nad przepisem. Pójdę z nimi jako przyzwoitka.